Dzień dobry. W poniedziałek dwudziestego drugiego marca mówię Państwu dzień dobry na początku kolejnego odcinka naszej bibliotecznej audycji pod tytułem Dobroranki z czytanki. Cytat do dzisiejszej audycji zaproponowała pani, która podpisuje się pseudonimem Szara i brzmi tak. Paralityczne skostnienie wyobraźni, zwane także dorosłością. Cytat pochodzi z książki Stephena Kinga Dallas sześćdziesiąt trzy. Paralityczne skostnienie wyobraźni, zwane także dorosłością. Ciężkie oskarżenie rzucone w twarz, prosto w twarz dorosłym ludziom. I jak bardzo na czasie pomyślałem, kiedy przeczytałem tę propozycję. Bo dziś młodzież nam, dorosłym, rzuca to oskarżenie prosto w twarz. Mówi, oskarżam, jak Zola kiedyś J'accuse napisał taki słynny artykuł. Dzisiaj dzieci nawet oskarżają nas o brak wyobraźni. Dlaczego wolno w taki sposób myśleć? Popatrzmy, co się dzieje. Ta słynna już Greta Thunberg, która mówi do dorosłych na forum międzynarodowym przez dwa lata ponad. Chciałabym, abyście zaczęli panikować. Te dzieci i ta młodzież, która jednoczy się w akcjach Extinction Rebellion. Te dzieci i ta młodzież, która wychodzi protestować w tak zwanych strajkach klimatycznych. To jest oskarżenie. To jest oskarżenie świata dorosłych o brak wyobraźni. Niektórzy z dorosłych biorą do siebie to oskarżenie. Na przykład profesor Szymon Malinowski zatytułował tak film, w którym występuje, i film nosi tytuł Można panikować, w którym pokazuje konsekwencje zmian klimatycznych i wcale nie wesołą perspektywę. Czyli nie wszyscy dorośli, kochana młodzieży, jesteśmy skazani na, na pożarcie, jesteśmy przedmiotem waszego oskarżenia. Nie wszyscy, zdarzają się wyjątki. Ale czym jest ta wyobraźnia? Czym jest to paralityczne skostnienie wyobraźni? Jakiego rodzaju oskarżenie, z jakiego rodzaju oskarżeniem musimy się zmierzyć? Dzieci i młodzież mówią do nas wprost. Brakuje wam wyobraźni, żeby wyobrazić sobie sytuację, w której wszyscy stoimy w kolejkach po wodę, bo zmienia się klimat, bo rośnie temperatura. Brakuje wam wyobraźni, żeby wyobrazić sobie sytuację, w której Miami i połowa Gdańska jest pod wodą, bo podnosi się poziom oceanów. Brakuje wam wyobraźni, żeby wyobrazić sobie, jak wygląda ruch ludzi z Afryki do Europy na północ, ponieważ w pasie równikowym nie da się już żyć. Akurat tutaj nie brakuje nam wyobraźni, bo francuski pisarz Jean Raspail napisał książkę o tym, która nazywa się Obóz Świętych. Przejmująca książka, pokazująca falę migracji z Afryki do Europy. Co się dzieje? Niesamowite rzeczy. Bardzo polecam. Nie brakuje nam też wyobraźni w filmie, bo wszystkie filmy z serii Mad Max pokazują, co się może wydarzyć. A ostatnio też dużym powodzeniem cieszy się film pod tytułem Droga na podstawie powieści Cormaca McCarthy'ego. A nasz wybitny eseista Ryszard Przybylski pisze w swojej ostatniej książce Ogrom zła i odrobina dobra takie zdanie, które jest zdaniem przejmującym: zdziczałe hordy walczące o krople wody. A więc nie wszystkim nam dorosłym brakuje wyobraźni, ale powinniśmy wziąć sobie do serca to oskarżenie, zadbać o elastyczność naszej dorosłej wyobraźni. Jaki dobry sygnał płynie z tego przekazu? Ano taki, że dzieci i młodzież wyobrażają sobie swój świat inaczej. Z tego, myślę, możemy czerpać nadzieję. Chcą go widzieć innym, ale bez nas. Miejmy dobry dzień.